Action stations.
Cztery pancerniczki. Będzie trzeba uważać na Slawunię na pewno. Na Vermonta też, bo to celne okręty. Znaczy, jeżeli chodzi o to opóźnienie, to tak, to wiem jak to działa. Grałem, grałem. Jeżeli chodzi o to opóźnienie zrzutu y, tych rakiet. Cześć Perez. Cześć Mruwa. Nowe studio? Nie, po prostu w... uczę się też, uczymy się nawzajem jako streamerzy. Hmm. Okazuje się, że Nvidia Broadcast zaczęło działać prawidłowo i można wyciąć tło, które się ma za plecami. I, i to mi pokazał Kamil. Wcześniej testowałem to, ale jak była w wersji beta, to niestety działało w sposób niezadowalający. Do tego jeszcze dzięki uprzejmości pana Raginga udało się ogarnąć dźwięk tak, aby mogła grać muzyka, której potem na V O D Twitch nie słychać. No i tak jakoś się wspieramy. Cześć Jayu, cześć Snobek. Ale mi przypieprzył Cytadela od ryja. Blisko skałki stanąłem. Siema McGregor.
Ciotuję przy skałce tutaj. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. I nie mają na mnie bicia, to mogę za darmo pofarmić. Cześć Tomecz. Cześć Robson. Samolocik jakiś mi potnął. Trzeba teraz będzie Halanda pogonić.
We've destroyed an enemy battleship.
Shima musi uciekać z zasięgu radaru wrogiego DDoSa. Haland wrócił na kapa. Już mam kapa w zasięgu, więc mogę go zaraz objąć patronatem radaru. A tu są dwa Halandy. pięć tysięcy, no, nieźle, nieźle. Jeszcze nie zszedł niestety, ubolewam nad tym. Mam nadzieję, że go ktoś skasuje. Purfurs tam widzę niezłe porządki zrobił. Fajnie. Myślę, że ten radar się przydał. No, ale ja za bardzo w desa nie umiem. Ja czasami się z-, jakby za bardzo podpalam, za bardzo puszuję. E, próbuję się konfrontować jeden na jeden z pancernikami i to się kończy tak, że ląduję w porcie.
I trzeba wziąć kapa i pomóc naszej Shimie z DDoSem. Będzie cofał chyba. Albo już cofa. Nie, teraz dał do przodu. Elbing ogarnął temat. No i cóż, teraz będziemy musieli bronić B.
All stations, defend that area.
Cześć Grizo. A niepotrzebnie przełączyłem na Pepance. Widzicie, teraz mi się przydaje to, że nie mam zasięgu wydłużonego, bo Napoli na razie mnie nie spotuje. Mogę sobie farmić w tej chwili za darmo jeszcze Yoshino. Zobaczcie, on jest siedemnaście kilometrów ode mnie i mnie nie widzi, mimo że strzelam. Dlatego ten zasięg na DDoSie nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem. Ja wiem, że można sobie wówczas łatwiej farmić bebeczki, ale... ale coś za coś. Napoli postawił dymek, więc nadal nie powinien mieć spota. Muszę uważać na Slawunię.
Dobra, Napoli wyszło z tego. Przełączmy na Pepance, zobaczymy, czy coś się uda tutaj. Oj, mo- mogłem strzelić do Giringa. Nie przyjmuję z Pepanców ten Napoli. Ma tak pancerz trollowski, że szkoda gadać. Dobra, Slawa jest tu, Smoleńsk jest tu, okej. Giringa sobie ogarnęli. Cześć Sancho. <clears throat>
Torpedoes, direct front.
Tu jest jeszcze Vermont i Shikishima. Oni wszyscy będą tu pchali, a my nie mamy pancerników, które będą tankowały D M G w tym momencie. No i Shikishima już jest tak blisko, że skandal. Więc za chwilę będzie port. Spróbujmy skończyć Napoli i odchodzić. Będzie bolało teraz. Dobra.
Enemy cruiser foundered.
Jak tam skupienie? Dobre miał skupienie. Bardzo dobre miał.
The ship is on fire.
Wykorzystajmy to, że się nie patrzy. Niestety podpalił mnie znowu.
The ship is on fire.
A tu już zostaje coraz mniej argumentów. Dobry duch. Shikishima, Shikishima się zaraz podreperuje pewnie. Także ja tu jestem, moi drodzy, na pożarcie w tym momencie. Ale masakra, w sensie, że taka zła, taka tragiczna, czy... Nie, nie zrezygnowałem z bycia C C.
Battle ends in five minutes.
You are the
The ship is on fire!
Enemy cruiser foundered.
No, to jest mój koniec, moi drodzy, w tym momencie.
The enemy is about to win.
Nawet nie patrzyłem na licznik obrażeń, nie wiem, ile obrażeń zrobiłem. Okej, no dwieście piętnaście tysięcy to tak jak nie ja na tym okręcie. Poszło, na streamie poszło o to, że najwięksi community kontrybutorzy anglojęzyczny, anglojęzyczni, Boże, dwa tysiące bazowego na tym. Wiecie co? Zrobię sobie screena. Ile wpadło z pożarów, tak z ciekawości? czterdzieści tysięcy, nieźle. Dzięki, Deadshot.